Dzień dobry, witam Was serdecznie w ten piękny dzień i zapraszam na nowe nagranie, w którym to chciałbym się z Wami podzielić pewną praktyką, takim ćwiczeniem, nawet bym to nazwał pewnym podejściem do tematu, stylem bycia, stylem życia, który moim zdaniem niesamowicie pomaga nam rozszerzać naszą świadomość, pozwala nam także wykraczać poza przestrzeń funkcjonowania naszego egotycznego umysłu. Jak tak się przyjrzymy temu, jak tutaj <laughs> na Ziemi żyjemy jako ludzie, oczywiście teraz mocno uogólniając i tak uśredniając, ponieważ każdy z nas jest inny, każdy z nas też znajduje się na innym poziomie świadomości, no ale tak uogólniając, to praktycznie całkowicie w ciągu dnia funkcjonujemy w takim trybie działania naszych umysłów, gdzie niemalże w stu procentach utożsamiamy się z całkowitą treścią, którą umysł produkuje. Z jednej strony utożsamiamy się z własnymi myślami, czyli traktujemy każdą naszą myśl, która się w głowie pojawia, niesamowicie poważnie, serio, jakby była czymś takim trwałym, absolutnym, niezmiennym i prawdziwym. I przez to oddajemy tym myślom, które tam przez głowę sobie płyną, naszą uwagę, naszą energię. Ten cały strumień myśli nas wsysa, wchłania, tworzą się z tego potem różne takie tutaj nasze postawy życiowe. Następnie to też się przekłada na tą sferę emocjonalną, gdzie tutaj również panuje takie całkowite utożsamianie się i zrastanie z naszymi emocjami w ten sposób, że gdy już się w nas odpali jakaś emocja, szczególnie emocja nieprzyjemna, no to wtedy całkowicie ona przejmuje nad nami kontrolę, my się w niej pogrążamy, zatapiamy, ta emocja nad nami dominuje. To następnie powoduje, że w naszym umyśle tworzą się wzorce myślowe, które rezonują z tą emocją i to takie powstaje potem błędne koło, że myślimy wtedy jeszcze więcej w tym kierunku, co powoduje jeszcze więcej emocji, co nakręca kolejne myśli i ta spirala po prostu się sama nakręca. No i tak najczęściej tutaj funkcjonujemy, chyba że mamy już dostatecznie w sobie rozwiniętą własną świadomość. No i tutaj teraz z pomocą przychodzi taka pewna praktyka, którą warto stosować w ciągu dnia. Szczególnie jest ją warto stosować wtedy, kiedy Czujemy się niefajnie. Mam tu na myśli, czujemy się niefajnie zarówno może to być w przypadku, kiedy jest, jesteśmy sami sobą i po prostu mamy gorszy dzień, jesteśmy przygnębieni, smutni, złościmy się, gniewamy, mamy w sobie dużo niepokoju, obaw, trosk, czujemy się tacy mali, przygniecieni, zagubieni w tym świecie. Więc w takim przypadku ta praktyka się świetnie sprawdza, ale, ale też w przypadku, kiedy między nami a drugim człowiekiem istnieje jakaś dysharmonia, konflikt, niezgoda, sprzeczność, kłótnia i tak dalej. Więc takie przypadki są bardzo dobre pod kątem naszego rozwoju, w sensie, że mają w sobie duży potencjał rozwojowy. I zauważmy też, że w takich sytuacjach najczęściej ta identyfikacja, utożsamianie się z naszymi myślami oraz z emocjami przybiera wtedy na sile. Jeżeli jesteśmy sami ze sobą i mamy niefajny moment, niefajny dzień, to wtedy jakby wchodzimy głęboko w tą narrację w naszym umyśle, tam jakoś mamy swoją przyczynę tego wszystkiego, dłubiemy w niej, grzebiemy w niej, to powoduje w, na, w nas pewne emocje, następnie podłączamy się pod te emocje, zasilamy je, utrzymujemy je. To trochę przypomina, jakbyśmy po prostu palili ognisko i, i te emocje są tym ogniem, który z tego ogniska wynika i, i następnie nam zależy na tym, aby dokładać tego drewna cały czas, żeby ten ogień tam się palił i tlił, więc, więc często w swojej takiej też tutaj nieświadomości mamy taką postawę, że utrzymujemy ten swój taki obecny stan mentalno-emocjonalny, ten stan niefajny, nieprzyjemny, nieświadomie poprzez takie dalsze utożsamianie się i, za, i za, zasilanie tego na poziomie myśli oraz emocji. No i tak samo w przypadkach tutaj jakichś takich dysharmonii, kłótni, czy sprzeczek, czy konfliktów z drugim człowiekiem, czy z jakąś tam większą grupą ludzi, tutaj również mm, wtedy ten myślowo-emocjonalny nurt, strumień również jest mocno wzburzony i ta nasza identyfikacja, utożsamianie się z tym, co wtedy wpłynie w nas, jest mocniejsze niż zazwyczaj tam w ciągu dnia. Wtedy mamy zawsze swoje argumenty, mamy swoją rację, bronimy swojego zdania bardzo mocno, obwiniamy drugą tam stronę, osądzamy i tak trochę też wpływamy w tym dualizmie pomiędzy tym słuszny, niesłuszny, lepszy, gorszy, prawidłowy, nieprawidłowy, no i tego typu tutaj różne takie wzorce postaw. No i takie doświadczenia, takie też niefajne, czasami nieprzyjemne chwile mają w sobie ogromny potencjał rozwojowy pod tym kątem, że jeżeli w takim momencie mm, obudzimy w sobie swoją świadomość, wyostrzymy swoją świadomość, no to bardziej, no, no to bardzo fajnie możemy to przekuć tutaj na wzrastanie po, po, po prostu naszej świadomości. Praktyka, o której chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, polega po prostu na zmianie naszej perspektywie, na zmianie naszego punktu widzenia, na zmianie punktu skupienia naszej świadomości. Jak wspomniałem, warto ją czynić w takich niefajnych, nieprzyjemnych, trudnych chwilach, ponieważ wtedy jest ten ogromny potencjał rozwojowy, ale również warto ją praktykować, warto praktykować tą praktykę <laughs> w takiej chwili, kiedy czujemy się fajnie, normalnie, zharmonizowani i wszystko jest ok. Chodzi o to, że gdy tutaj się skupiam na tych takich chwilach niefajnych, konfliktowych, dysharmonii i, i jakiejś tam takiej naszej wewnętrznej tutaj niezgodzie. W takich chwilach, kiedy mm, tak nawykowo i automatycznie zatopimy się już w tym mentalno-emocjonalnym strumieniu i tak sobie tam płyniemy już w ciągu dnia, tam godzinami tymi w tej takiej swojej tutaj umysłowej narracji i, i, i w tym takim mm, energetycznym y, zaciśnięciu się, w takim też napięciu, w tym wewnętrznym oporze i w takim konflikcie i niezgodzie, to wtedy warto po prostu y, wyodrębnić z tego wszystkiego dla siebie krótką chwilę. To może być jedna minuta, trzydzieści sekund, pięć minut, dziesięć minut, dwie minuty, kto jak czuje, i pozwolić sobie na pewną zmianę perspektywy. Chodzi o to, aby na chwilę uświadomić sobie przede wszystkim, ten krok pierwszy to jest bycie w tej mentalno-emocjonalnej narracji i płynięcie w tym nurcie, gdzie się utożsamiamy bardzo mocno z emocjami i z myślami, to sobie zdać z tego sprawę i następnie postanowić przełączyć perspektywę w ten sposób, że stać się na chwilę świadomością samej przestrzeni, czyli po prostu być takim obserwatorem, tak w skrócie mówiąc, i spojrzeć na siebie samego tak jakby z boku, wyjść z siebie swoją jakby uwagą, świadomością i, i być obecnym w, w całej przestrzeni i następnie spoglądając na siebie z perspektywy już bycia tą przestrzenią, pozwolić sobie na bycie w takim stanie, dać sobie akceptację, dać sobie zrozumienie, dać sobie samemu współczucie, obserwować siebie i po prostu jak za przecięciem takimi nożyczkami uciąć ten taki mentalno-emocjonalny nurt wynikający z tego głębokiego, nawykowego utożsamiania się z tym, co tam w nas gra na poziomie myśli i, i emocji. Na chwilę zaprzestać, wyjść z tej swojej narracji głównie mentalnej i też emocjonalnej i po prostu być obserwującą, taką obecną przestrzenią, miłującą, kochającą, która po prostu akceptuje wszystko to, co się w nas w danej chwili dzieje.
To warto robić zarówno będąc w tej sytuacji, gdzie sami z sobą się czujemy niefajnie i ta przyczyna gdzieś leży, nazwijmy to, w nas, w jakichś tam w pewnych tam naszych przekonaniach, w pewnych takich tutaj jakichś nieuświadomionych też często różnych wzorcach reagowania, wzorcach też postaw, ale też warto to robić w przypadku, kiedy między nami a drugą osobą czy grupą ludzi też istnieje dysharmonia. Wtedy zazwyczaj w takich sytuacjach mamy taki ten nawykowy, automatyczny schemat w sobie, że przyjmujemy postawę, że my mamy rację, że my jesteśmy gdzieś tam jakoś pokrzywdzeni, niezrozumiani, czujemy się często jak ta ofiara, czujemy się też jakoś tam niedowartościowani mniej lub bardziej. W takich też sytuacjach zazwyczaj działa ten mechanizm głębokiego osądu, czyli, czyli po prostu perspektywa, interpretacja jednej strony kontra perspektywa, interpretacja i narracja drugiej strony, no i kto ma tutaj w tym przypadku rację i tam walka na argumenty albo po prostu tego typu tam różne rzeczy. Więc w takiej sytuacji również warto jest na chwilę krótką sobie przerwać tego typu tkwienie w pewnej postawie i stać się na chwilę tą obserwującą, miłującą, akceptującą, kochającą, współczującą przestrzenią, która obejmuje swoją uwagą zarówno nas, ale także tą drugą stronę, która według tam nas ma tam jakieś inne swoje stanowisko i z którą się nie możemy dogadać. Więc warto to robić i tutaj chodzi o to, aby nawet, może inaczej, tutaj nie chodzi o to, aby jak najszybciej, jak najskuteczniej przełączyć tą perspektywę, żeby nagle czuć się inaczej, żeby nagle ta świadomość nam się rozszerzyła i zmieniła się nasza energetyka i po prostu jakbyśmy byli w innym miejscu, bo to jednym osobom będzie wychodziło łatwiej, naturalniej, inne osoby tutaj mogą mieć z tym większy problem. Też jesteśmy różni i też mamy różne osobowości, temperamenty, charaktery i u niektórych ludzi ten umysł może nie chcieć pójść na tutaj taki, na taką jakby ugodę trochę i może się trzymać mocno swojej narracji, może tkwić w takim swoim oporze. Emocje też mogą być na tyle silne, ta emocjonalność w człowieku, że nie będziemy w stanie przełączyć tej perspektywy, ponieważ no, ten ładunek emocjonalny jest taki no, zbyt jakby w nas intensywny, rozbujany i, i to będzie trudne, więc tutaj nie chodzi o to, żeby szybko, płynnie, sprawnie przejść do innego tam punktu skupienia świadomości i czuć się zupełnie inaczej. Tym, co jest tutaj ważne moim zdaniem, to jest po prostu Ten krok, ten krok, który, który jest samym przerwaniem utożsamiania się i identyfikacji z naszymi myślami i emocjami. Ponieważ zazwyczaj no tak żyjemy tutaj w tym społeczeństwie z pokolenia na pokolenia, gdzie ta identyfikacja, utożsamianie się jest czymś naturalnym, tak zwane te ustawienia fabryczne człowieka na ziemi, czymś, co trwa cały czas i z czego sobie też bardzo często sprawy nie zdajemy. No po prostu jesteśmy tego nieświadomi. I, i żeby zrobić ten krok w kierunku jakby wyjścia już z tej takiej tutaj identyfikacji i z tego bycia w tym umyśle, gdzie te myśli i emocje po prostu dominują i decydują o tym, jak my się czujemy, czyli nami de facto rządzą, to takim krokiem, który do tego prowadzi, jest regularna praktyka, która polega na takim systematycznym przerywaniu, wytrącaniu tej dominacji umysłu, czyli takim systematycznym ucinaniu tego utożsamiania się z myślami i emocjami. I to jest bardzo ważne i to powoduje, że, że za tam piątym, dziesiątym, setnym czy tysięcznym razem z biegiem czasu w człowieku się otwiera coraz większa taka przestrzeń. Te kleszcze umysłowej dominacji, kleszcze tego umysłu, te imadło <laughs> mentalno-emocjonalne zaczyna się luzować. No i ta przestrzeń po, po prostu się w człowieku otwiera. U każdego to jest indywidualne i to wygląda inaczej i to też każdy człowiek, <clears throat> który taką praktykę stosuje, to będzie miał inne doświadczenia, inne swoje wglądy, inne takie zmiany tego samopoczucia, inne też takie dotarcie do innego miejsca w sobie. Więc to jest u każdego indywidualne i to się na pewno często różni i to też mi się, mi się wydaje, że to jeżeli już takie coś chcemy praktykować, to musimy być otwarci na to, aby po prostu iść tą swoją ścieżką i, i, i tutaj być zdanym na własne doświadczenie. I to jest też w tym wszystkim fajne, że to też odkrywamy sami tą nową drogę w sobie i ta przygoda się dla nas tutaj rozwija w taki sposób tutaj wyjątkowy i specyficzny dla każdego człowieka. Tylko no, tutaj po prostu <laughs> wystarczy praktykować takie świadome przerywanie tego mechanizmu utożsamiania się z myślami i emocjami. I tutaj bardzo dużo też na pewno możemy się nauczyć, jeśli chodzi o lepsze, głębsze zrozumienie naszego umysłu, ponieważ jak już mówiłem też tam przed chwilą, w momencie, kiedy my zdecydujemy się na takie ucięcie tego utożsamiania, na zmianę perspektywy i, i, i na wyjście z tej swojej narracji, z tych swoich wszystkich racji, też często bycia w tym trybie ofiary i spojrzymy na siebie z boku, już angażując tu bardziej tą przestrzeń i świadomość swojego serca, czyli wpuszczając w swoją przestrzeń akceptację, miłość, współczucie, zrozumienie i pozwolenie sobie na po, po prostu takie bycie, no to wtedy bardzo dobrze też można zrozumieć, lepiej poznać też swój umysł, ponieważ no bardzo część, często, jak mówiłem, umysł tutaj będzie wyrażał swój sprzeciw <laughs> wobec takiemu działaniu i, i, i możemy wtedy bardzo też skutecznie w sobie odkryć pewne uwarunkowania, pewne programy, pewne przekonania, pewne nieuświadomione postawy, przyczyny i źródło tego wszystkiego. Możemy przed sobą po, po prostu odkryć cały ten obszar naszej nieświadomości i go lepiej zrozumieć, lepiej go zintegrować. No i to też jest bardzo rozwojowe i to też bardzo nas pcha do przodu, jeśli chodzi o rozwój świadomości. Tu, tutaj też chciałem zaznaczyć, że w takiej zmianie perspektywie to nie chodzi też o to, bo być może ktoś tak to zrozumie, aby gdy czujemy się niefajnie i, i mamy taki gorszy moment, aby uciekać od swoich emocji, aby się od nich odcinać i, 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 i na siłę tam zmieniać perspektywę, czy starać się na siłę y, wymusić to, aby czuć się lepiej. To zupełnie nie o to chodzi. Y, Chodzi po prostu o zaprzestanie utożsamiania się między innymi ze swoimi emocjami oraz myślami. To nie wyklucza głębokiego odczuwania tych emocji i, i tu też myślę, że warto jest się na tym na chwilę tutaj zatrzymać, ponieważ zazwyczaj, kiedy my czujemy takie nieprzyjemne emocje, to też w tej swojej nieświadomości my tych emocji do siebie tak naprawdę nie dopuszczamy w kontekście odczuwania. One nami rządzą, one nad nami dominują, gdzieś tam w naszym ciele pływają, ale my tkwiąc w tym wewnętrznym oporze, w takim sprzeciwie i w tym takim, w takiej postawie, że nie chcemy tak się czuć, że to jest niefajne, niech to się skończy, po prostu się od tych emocji odcinamy. Jednocześnie w dalszym ciągu dokładamy do tego ogniska, tego symbolicznego drewna, czyli toczymy w sobie dalej taką narrację, aby ten stan w nas trwał. Nie chcemy się pogodzić, nie chcemy gdzieś tam tego zrozumieć może, nie chcemy na pewne rzeczy spojrzeć inaczej, tylko też te takie tutaj nasze pewne tryby bycia ofiarą powodują, że my w sobie tam to gdzieś tam utrzymujemy, dłubiemy w tym i ta mentalna, emocjona-, mentalno-emocjonalna narracja powoduje naszą pewną postawę. I tak jest bardzo często, tak jest w tym trybie nieświadomości. I, a to, co powoduje ta praktyka przerwania tej, tego strumienia utożsamiania się z emocjami i myślami, ona właśnie nas otwiera na głębsze odczuwanie tych emocji, bo w momencie, kiedy my postaramy się zmienić tą perspektywę i stać się tą obserwującą przestrzenią, wyjść trochę z tego dualizmu i z tej postawy mam rację, nie mam racji, słuszny, niesłuszny, jestem ofiarą, tam jest kat i tak dalej. Spojrzymy na samych siebie z boku w sposób taki neutralny, świeży, nie zabarwiony taką żadną tutaj naszą, żadnymi takimi też tutaj mentalnymi schematami i też takimi etykietkami, to wtedy tak naprawdę, będąc w tym takim w sobie wymiarze głębokiej obecności, głębokim zakorzenieniu się w teraźniejszości, dopiero wtedy bardzo często pozwalamy sobie po raz pierwszy być może głęboko te emocje odczuwać, które są w nas, te wszystkie niefajne takie energetyczne stany, no po prostu emocje, ponieważ wtedy już nie ma tej narracji, nie ma, nie ma tej takiej, nie ma takiego utożsamiania się w sensie z tym osobowym ja, że to jestem ja, to jest moja historia, to jest tam, jakiś mój tam problem i, i moja sytuacja, e, tylko jest jakby wzniesienie się ponad to, wykroczenie poza to i z poziomu tej takiej e, wszechmiłującej obecności, bycia tą przestrzenią, e, wtedy możemy już po tym odcięciu utożsamiania naprawdę spojrzeć na tą emocję w taki sposób zewnętrzny, świeży i ją wtedy w sobie głęboko poczuć, dopuścić ją do siebie, co następnie powoduje integrację, transformację tej emocji, uzdrowienie, uwolnienie, też pewne odpuszczenie i też takie zluzowanie w nas takich różnych naszych tutaj wzorców i takich też naszych tutaj różnych wewnętrznych haczyków gdzieś tam, które, które po prostu się tego bardzo mocno wcześniej trzymały. Więc tutaj mi chodzi o, bardziej o taką rzecz. Podsumowując dzisiejsze nagranie, taką najważniejszą rzeczą, fundamentem owej praktyki jest przerywanie nurtu automatycznego, nawykowego i nieuświadomionego utożsamiania się ze swoimi myślami, emocjami. Jest to rzecz bardzo ważna w kontekście tutaj rozwoju świadomości naszej rasy, ponieważ obserwując świat, obserwując ludzi, wszędzie i wyraźnie widzę, jak zdecydowana większość ludzi nieustannie i permanentnie tkwi w takim trybie ciągłego utożsamiania się ze swoimi myślami oraz emocjami, gdzie w takim trybie każda myśl jest po prostu traktowana bardzo serio, jako coś absolutnego, co ma nad nami też pewną y, tutaj kontrolę i co decyduje o tym, jak się czujemy. Tak samo z emocjami.
Taka praktyka też nas niesamowicie otwiera na własną miłość, na też pokochanie siebie samego, ponieważ jeżeli mm, będziemy często tak ucinać ten tutaj nurt utożsamiania się, to budujemy w sobie wtedy potencjał, aby uwolnić się od pewnych wzorców, często takich autosabotujących wzorców względem siebie, czyli wzorce jakiegoś krytycyzmu, pomniejszania, wzorce niegodności, wzorce bycia czy czucia się kimś gorszym, bycia czy tkwienia w takiej postawie ofiary. Jeżeli do tej pory na przykład żyliśmy w obrębie takich wzorców i, i też one się w ciągu dnia bardzo często w nas odpalały albo pod wpływem zewnętrznej takiej stymulacji, zewnętrznych impulsów przez czyjeś zachowanie, czy, czy przez takie tam różne sytuacje, bądź po prostu sami w tym swoim takim też często autosabotażu i w takiej swojej nieświadomości na poziomie zachowań, na poziomie myśli generowaliśmy w sobie takie też pewne wzorce, które potem powodowały, że, że się na poziomie tych myśli i emocji sami siebie gdzieś tam raniliśmy, czy, czy, czy gdzieś się w tym wszystkim zatracaliśmy, no to jeżeli tak żyliśmy do tej pory, to tego typu przerywanie tego utożsamiania otwiera nas na to, aby w końcu wyjść z takich wzorców i budzi w nas tą świadomość, rozwija w nas taką przestrzeń, nasyca nas taką też pewną energią, która nam będzie w stanie pomóc z tego wyjść, więc to jest bardzo ważne. Też tego typu praktyka fajnie pomaga w kontekście rozwijania własnej empatii w stosunku do innego człowieka. Bardzo często, jeżeli mamy z drugim człowiekiem taką jakąś tutaj niefajną sytuację, czy, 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 czy tkwimy w jakimś konflikcie i się zatrzaskujemy w tej swojej narracji, w tych swoich racjach i w tej perspektywie na daną sytuację i na tego człowieka, no to jeżeli zaczniemy praktykować taką tutaj rzecz i, i, i stawać się tą obserwującą przestrzenią, ucinać ten, ten cały nurt utożsamiania się z myślami, emocjami i obejmować sobą tą swoją świadomością zarówno siebie, a także tą drugą stronę, no to wtedy też bardzo często ta empatia się rozwija i stajemy się też zdolni, czasami, czasami po raz pierwszy, ujrzeć sytuację z innej strony, zrozumieć perspektywę drugiego człowieka i tak dalej. Więc to też nam pozwala wyjść z tego mentalno-emocjonalnego własnego kołowrotka i spojrzeć na wszystko szerzej. Przy czym warto pamiętać, że tutaj też nie chodzi o to, co być może niektórzy sobie z tego tutaj wywnioskują, że, że jeżeli tak po prostu wyjdziemy na chwilę ze swojej racji, ze swojej postawy, ze swoich argumentów i gdzieś tam jako ta miłująca przestrzeń obejmiemy i siebie, i, i drugą osobę, no to za chwilę ta druga strona nas jakoś tam wykorzysta, wejdzie na głowę, czy, czy, czy wejdzie w tą rolę kata, a my jeszcze bardziej się pogrążymy w tej roli ofiary. To nie o to chodzi. Tu chodzi właśnie tylko o pewną przestrzeń sobie, o wymiar świadomości w nas i, i o to, jak się czujemy i, i w którym miejscu w sobie jesteśmy. A z tego może wynikać zupełnie jakieś tam różne nasze działanie, nasze zachowanie czy nasza postawa. Można być w tym wymiarze obejmującym wszystko, akceptującym i współczującym, współodczuwającym, a jednocześnie być bardzo asertywnym, wykraczać swoje granice, ucinać czy kończyć też pewne rzeczy, pewne, pewne tam relacje, więc, więc to bardziej o to chodzi. Więc no to jest jeszcze bardzo ważne, że, że, że ten wymiar empatii w nas się rozwija. Myślę, że to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę fajnego dnia.